Jesteśmy na ulicy Sudeckiej. Za mną w tle znajduje się wieża ciśnień. Została zaprojektowana przez niemieckiego architekta Karla Klima na początku ubiegłego stulecia. W 1945 roku podczas oblężenia Festung Breslau pełniła funkcję punktu obserwacyjnego do kierowania ogniem. Dzisiaj na drugim piętrze wieży znajduje się restauracja, którą odwiedzimy z naszą kamerą. Zapraszam. W Wieży Ciśnień można spróbować kuchni opartej na tradycyjnych recepturach. Obszerna autorska karta menu szefa kuchni pana Jacka Kępy wciąż zaskakuje stałych gości restauracji. Panie Jacku, wiem, że zmieniacie kartę sezonowo, to prawda?
Powiem tak, sezonowość jest pojęciem względnym i dlatego uważam, że tutaj kartę oczywiście zmieniamy. Wiosna, lato, jesień, zima, jest to karta główna, ale stosujemy te takie karty, które pozwalają nam jakoś zaciekawić gościa, zainteresować i nie jest to kuchnia monotonna, gdyż co tydzień coś innego wprowadzamy, jest to święto ziemniaka, święto łososia norweskiego, święto kalamaru, święto, prawda, na przykład teraz mamy już okres taki, gdzie dziczyznę wprowadzamy.
Widzę, że rzeczywiście goście mają w czym wybierać. A proszę powiedzieć, co pan przygotuje dla naszej pary?
Dla naszej pary będzie przygotowany tatar, tatar bardzo tradycyjny, wołowy, z polędwicy. Będzie to na smażonych ogórkach przygotowany z konfiturą z czerwonej cebuli i z borowików. To wszystko będzie podane z taką zupą, którą można nazwać zupą z pomidorów, ale to też do końca tak nie jest, gdyż ona jest taka bardzo pikantna i to wszystko będzie tak moczone, także to bardzo fajna taka uczta dla samego siebie, a zarazem, a na drugie danie przygotujemy dzikiego łososia parowanego, później będzie pieczony, to będzie podane z tartą lotaryjską, z boczkiem, z bekonem, z warzywami, sos z raków, wszystko będzie bardzo pięknie podane, także bardzo ambitnie.
Czyli co, idziemy teraz na kuchnię i pokażę pan, jak przygotować.
Zaczynamy działać. Dzisiaj przygotujemy danie z takiej formy cuisine nouvelle po polsku można powiedzieć, ale będzie to danie bardzo proste i bardzo eleganckie. To jest wszystko zrobione bardzo prosto. Mamy tak, cebula, tak jak Państwo widzą, jest cebula w całości już pokrojona, oliwki zielone już pokrojone, anchois przygotowane, czerwone pomidory, mamy kapary, mamy polędwicę wołową już zmieloną uprzednio, ogórki, które będziemy smażyć. Są nasze maślaki, z których ja będę przygotował konfiturę i tu jest nasz bulion, o którym później osobno powiem.
Witam ponownie. Robimy teraz drugie nasze danie. Mamy kruche babeczki, z którego będziemy przygotować tartę lotaryńską. Tu jest boczek z cebulą, wcześniej sprażony. Mamy troszeczkę bulionu, do którego będziemy dawać do naszej tarty. Tu jest zrobiona śmietana z żółtkiem do zalania tarty, do upieczenia. Mamy tornado ze szkockiego łososia dzikiego. Szyjki rakowe, śmietana, czosnek dziki zblenderowany, to jest czosnek niedźwiedzi tutaj. To jest do dekoracji. Mamy nasze warzywa, żółteczko, całe jajko jest tutaj podane, ale będzie nam potrzebne samo żółtko, które zrobimy na jajko mule, które będzie później takim garni przygotowanym do tego dania. Zapraszam, robimy.